Back?
czterdzieści.
forty-three degrees. Let's stretch this right across.
Rozciągnijmy sznurek.
Can you give a hand there that way?
Macie jakiś pomysł, gdzie możemy być?
So, okay, any, any guesses?
Może Barcelona?
Any guesses from here? forty-three degrees. Where would we like to be?
Mongolia?
Barcelona.
Czy Mike poradził sobie bez kalkulatora?
Barcelona? We could be in Barcelona. No, but there's nobody here. Mongolia. Mongolia.
No?
No.
All these amazing scientific feats.
Ile razy mogę zgadywać? Dwa.
How many decimal places do you want? No more than two.
<laughs> All right, two.
Um, no, it's between ten and ten.
Jesteśmy pomiędzy dziesiątym a jedenastym południkiem wschodnim.
Lay it out. Lay it out.
Zaznacz.
Chuck that into Vanessa.
Uh, between ten and uh,
Ten.
ten and a half.
Oh. This, your coordinate has taken us on mainland Italy, right on the coast, south of a town called Livorno.
Twoje koordynaty zaprowadziły nas na ląd do Włoch, na południe od Livorno.
I can now reveal where we are.
Mogę już wyjawić, gdzie naprawdę jesteśmy.
Okay. Definitely not on the mainland.
Na pewno jesteśmy na wyspie.
We're definitely on an island. We know we're not on the mainland, but I think we can all justifiably be amazed.
Wszyscy możemy być pod wrażeniem.
We are. There's my little hole where we've things crossed.
Jesteśmy na Caprai.
Yeah.
We are on Capraia, on the island just there.
Malutka wyspa.
That tiny little island.
That tiny little island.
Pomyliliście się o włos.
So you are out by, I think, a cat's whisker.
Odsuńcie się. Zadanie uznaję za wykonane.
Stand well back. This is for jobs well done. And frankly, if you're gonna be a castaway, you might as well do it in style. That's what I always think.
<laughs> Ready?
<laughs> Ready? One, two, three.
W następnym odcinku Vanessa zanurkuje potajemny składnik do aparatu, a Mike i Anna będą przeszukiwać wzgórza w poszukiwaniu roślin, dla odszukania których warto umrzeć.
Jesteś ciekaw, co niedługo pojawi się w Da Vinci Learning? Sprawdź sam, oglądając zapowiedzi programów na w w w kropka da myślnik vinci myślnik learning kropka com. Znajdziesz tam linki do gazet, portali internetowych, telewizji kablowych, platform cyfrowych i innych, które oferują aktualny program w języku polskim. Bądź ciekaw i oglądaj różnorodność na kanale
Da Vinci Learning. A pleasure to know.
Fenomeny nauki to program o nowinkach technologicznych, które pomogą nam walczyć z globalnym ociepleniem. To niesamowite, że natura dała nam oczy, by zobaczyć więcej niż kiedykolwiek wcześniej.
Dzięki nowoczesnej technice możemy dotrzeć do odległych miejsc we wszechświecie. Aby zrozumieć otaczający nas świat, oglądaj Fenomeny Nauki w niedzielę o dziewiętnastej trzydzieści tylko w Da Vinci Learning. Łamigłówka. Zespół znowu jest w drodze i stara się odpowiedzieć na wasze pytania. Dlaczego pusty żołądek burczy? Jaki kolor przybierze kameleon w lustrzanym pomieszczeniu? I jak stabilne są lampki rowerowe?
Passend zu deinem Fahrrad habe ich auch eine Frage.
Kerstin Seiwart napisała do nas w sprawie roweru.
Und zwar ist die von der Kerstin Seifert. Die mhm. möchte von uns wissen, wie schnell muss man mit dem Fahrrad, das ein eingeschaltetes Dynamo hat, fahren, damit die Glühbirne in der Lampe vorne durchknallt?
Kerstin chce wiedzieć, jak szybko trzeba jechać rowerem z włączonym dynamo, aby żarówka w lampie się przepaliła. Myślę, że bardzo szybko, ale miałaś jeszcze inne podobne pytanie.
Stimmt, da war so eine ähnliche.
Tak, od Petera.
Ja, genau, hier, die habe ich.
On pyta, dlaczego żarówki nie przepalają się, gdy jedzie się z dużą prędkością, czyli kiedy liczba obrotów dynama jest wysoka.
Ist von Peter Bruckel. Und er fragt, warum werden die Glühlampen nicht durch, wenn man mit sehr hoher Geschwindigkeit, also hoher Drehzahl des Dynamorädchens, fährt?
Mhm.
Skąd wie, że się nie przepali?
Also das glaube ich auch nicht. Also, der, also die vielleicht die Kerstin wollte von uns wissen, mit welcher Geschwindigkeit, also muss ich ja durchbrennen.
Ja też w to nie wierzę. Kerstin chciała wiedzieć, przy jakiej prędkości lampka się przepali, więc musi się przepalić.
Hätte ich jetzt auch gedacht.
Ich würde sagen, wir probieren erstmal aus,
Spróbujmy najpierw przepalić taką żarówkę, a później sprawdzimy, dlaczego tak się dzieje.
Ja.
Können wir jetzt gleich mal draußen machen und dann können wir uns immer noch drum kümmern, warum. Komm, gib Gas. Auf geht's.
Czy żarówki rowerowe są rzeczywiście bardziej wytrzymałe niż się wydaje? Pierwsza próba zakończyła się fiaskiem. To było dobre, ale mało efektywne, czego można się było spodziewać. Do tego potrzebny jest bardzo szybki rower, który mam tutaj. Zjadę po długim, stromym zboczu, oczywiście w hełmie. Naprawdę się rozpędzę i mam nadzieję, że wtedy lampka nie będzie się już palić. Klaus ma teraz tysiąc metrów do liny na rozwinięcie swojej maksymalnej prędkości. Włączone dynamo jedynie utrudnia mu jazdę. Zaraz pękną mi płuca, a żarówce nic nie jest. Nie mogę jechać szybciej. pięćdziesiąt i pół kilometra na godzinę to wszystko. Jedyne, co mogę jeszcze zrobić, to pójść po radę i wsparcie do załogi technicznej.
Technikteam zu holen.
Spotyka się zatem z zespołem na byłym lotnisku wojskowym koło Rheine.
Grüß euch, Jungs.
Sprawy mają się następująco.
Trotz Bergabfahrt
Mimo zjazdu z góry, pedałowaniu i sporej prędkości nie udało mi się przepalić żarówki.
Hm.
Potrzebujemy większej prędkości i chyba lepszego roweru.
Wir haben hier mal ein Dual Dirtbike mitgebracht.
Mamy tu Dual Dirt Bike.
Das ist ein Fahrrad, mit dem man Sprünge treibt.
To rower, na którym wykonuje się skoki i inne akrobacje.
Das hat einen extrem stabilen Rahmen, sehr gute Radaufhängung, breite Reifen.
Ma bardzo stabilną ramę, dobre zawieszenie kół i szerokie opony. Myślę, że taki rower nadaje się do jazdy z prędkością ponad stu kilometrów na godzinę.
Ich denke, dass so ein Fahrrad für eine Geschwindigkeit von über hundert Kilometer pro Stunde geeignet ist.
Das Fahrrad hat viel, aber es hat kein Licht.
Ten rower ma wiele zalet, ale nie ma światła.
Das stimmt.
To prawda, z przodu przymocujemy przednie i tylne światła rowerowe, aby móc je lepiej obserwować, a z tyłu umieścimy dynamo.
Ähm, wir bauen hier vorne ein Vorder- und ein Rücklicht am äh, Fahrrad an. Dann können wir das von äh, vorne beobachten beim Fahren. Und hinten am Hinterrad werden wir ein Dynamo befestigen.
Gut, aber wie wollen wir denn
A jak uzyskamy tak dużą prędkość? Samo pedałowanie nie wystarczy.
Das Rad ist viel zu schwer.
Rower jest na to za ciężki.
Ähm, wir werden das einfach hinter dem Auto auf einer Flugbahn Ringelbahn
Będziemy ciągnąć go za samochodem po pasie startowym.
Oh,
herziehen.
Śmiały pomysł.
Trotzdem versuchen.
Mimo to spróbujemy.
Hier, kannst du schon mal ein bisschen oh, ausprobieren. Fährt sich doch gut, oder?
Czy ja jako laik mogę coś powiedzieć?
Dirk, darf ich als völliger Laie mal was
Mhm.
Stoimy po
einwerfen?
Ja.
złej stronie roweru,
Wir stehen am falschen Ende des Rades.
Du meinst, weil der
ponieważ dynamo powinno być z przodu?
Dynamo gehört nach vorne.
Dynamo jetzt... Hm. Ich habe mir gedacht, in unserem Falle ähm, sollte bei der hohen Geschwindigkeit umfahren sollte da der Dynamo kaputt gehen oder vielleicht sich lösen, dann blockiert er das Hinterrad lieber als das Vorderrad, weil, ähm,
Pomyślałem, że jeśli w naszym przypadku i przy takiej prędkości miałoby się odczepić albo zepsuć, to lepiej, żeby blokowało tylne koło.
Sonst macht man den Abflug über
genau.
Ponieważ inaczej rowerzysta przeleci przez kierownicę.
Und wie du siehst, haben wir uns ein Spezialdynamo besorgt.
Ja.
Jak widzisz, zamontowaliśmy specjalne dynamo, które ma u góry takie
Der hat so eine, so eine Borstenplatzierung.
Das ist Radbürste dran.
szczotki.
Genau.
Zanim założysz zacisk, trzeba to tym owinąć.
Ja, ja.
Spróbuj jeszcze raz.
Warte, bevor du die Schelle festmachst, muss das Ding.
Klaas i Dirk muszą zamontować dynamo tak, by nie dostało się między szprychy.
Versuch's nochmal. Nee, der packt nicht. Warte. Hier, warte nochmal.
Ja.
Noch nicht fester?
Noch nicht ganz. Noch ein Stückchen, oder?
Okay, da. Nein, nein.
Finger weg.
Perfekt.
An.
Es reicht.
Gdyby przy prędkości stu kilometrów na godzinę doszło do blokady kół, mogłoby się to skończyć niebezpiecznym upadkiem.
Ja? Wunderbar.
Das sitzt soweit, oder, Sebastian?
Die sind fest, die Lampen.
Zamontowano to inaczej niż w normalnym rowerze.
Aber das ist ja jetzt wieder ein bisschen anders als normal.
Tylne światło jest z przodu.
Mhm.
Dirk, da ist das Rücklicht vorne.
Bei einer Fahrradlichtanlage kommen null Komma sechs Watt auf das Rücklicht und zwei Komma vier Watt auf das vordere Licht.
W sprzęcie rowerowym zero przecinek sześć dziesiątych wata przypada na tylne światło, a dwa przecinek cztery dziesiąte na światło przednie.
Wenn das vordere Licht zum Beispiel durchbrennt oder nicht brennt, ist das hintere sofort weg.
Jeżeli przednie światło się przepali lub nie jest włączone, to tylne też wysiada.
Also müssen beide zusammen leuchten.
One muszą świecić się jednocześnie.
Für unseren Test jetzt sollten wir also auch beide gleichzeitig im Auge behalten.
Podczas naszego eksperymentu będziemy obserwować oba światła.
Hey, es läuft. Ja? Okay, das Rücklicht, das Rücklicht, jetzt warte mal.
Ciekawe, czy uda nam się przepalić żarówkę.
Okay, los geht's.
Jedno jest pewne.
Okay.
Und?
Klaas będzie po tym wszystkim bardzo zmęczony.
Beide? Beide leuchten.
Burkhard ma zupełnie inny
Wunderbar.
Gut, wunderbar.
problem.
W której bluzce będę wyglądać najlepiej? Dominik Perz i Helmut Heise chcą wiedzieć, jaki kolor będzie miał kameleon znajdujący się w pomieszczeniu, gdzie są same lustra. Podczas gdy Burkhard kończy się szykować, Ulrike udaje się do zoo w Rheinbergu.
Hallo Wolfgang.
Hallo Ulrike. Ja, also das ist Teil über unser Spiegelterrarium.
To części naszego lustrzanego terrarium.
Das bauen wir gleich zusammen.
A to jest rodzaj sztucznej gałęzi z akrylu.
Und das hier ist so, ein, ja, so eine Art künstlicher Ast aus Acrylglas, damit möglichst keine
Miejmy nadzieję, że kameleon na niej usiądzie.
Okay.
Farben ins, ins Terrarium kommen und wo dann hoffentlich das Chamäleon drauf sitzen kann.
I nie będzie zbytnio zdenerwowany.
Und nicht zu sehr gestresst ist wahrscheinlich und einen wunderschönen Farbumschlag uns gleich zeigt.
Das ist die andere Geschichte.
Wo sind denn unsere Chamäleons eigentlich?
Gdzie są wasze kameleony?